Siemano, siemano, Mexicano z tej strony, wita was, MexicanoTV właściwie. Otwieram drzwi, musiałem rękawiczki nałożyć, bo jest chłodno. Dokładnie temperatura, powiem wam, jaka jest temperatura. No, jest całkiem nieźle, minus 5. Jak to na Serbię przystało, zrobimy schab serbski. Znaczy serbski, no normalny polski, ale tak, tylko tak nazwijmy to, że serbski. Słuchajcie, kupiłem schab gotowy, już nie chciało mi się go robić, nie? Także to będzie bardzo proste i bardzo łatwe i bardzo szybkie, nie? Do tego dodam na pewno czosnek pieczony, całą główkę, bo bardzo dobry jest czosnek pieczony. W prodziszu będę to robił. Oczywiście, żeby zabarwić kolorystycznie, to pomidor i cytryna. Co zrobimy? Co zrobimy najpierw? No, oczywiście schab trzeba zapakować gdzieś. Ja mam prodzisz, tutaj nie wiem, czy widzicie. No, ja w prodziszu to robię. Sorry, ale jak Serbia, to Serbia. Niestety, trzeba w czapce być. Zima to zima. Także rozpakujemy ten schab. On wygląda mniej więcej tak, no ładnie to on nie wygląda. No ale mniej więcej tak to wygląda. No i trzeba na 40 minut wstawić, słuchajcie. Więc cóż nam pozostało, jak tylko tego nie zrobić. Pozostało nam się tylko piwa napić. Prodzisz mam już rozgrzany. Także wstawimy. I 40 minut mamy z bani. <laughs> Oglądałem, <laughs> Ewa, ty mnie zadziwiasz tym swoim kulinariami. <laughs> Ja wiem, że to jest smaczne i zjadliwe. Ja to rozumiem. Ale to w jaki sposób to ty szykujesz to wszystko, to naprawdę no szacunek dla ciebie, brawo. Okej. Masz pomysł, bardzo dobrze, masz pomysł, bardzo dobrze. Cieszę się z tego. Twoje zdrowie, Ewa. Mówię o Ewie Lipce. No. Czosnek będziemy w drugim etapie piekli, ponieważ czosnek się szybciej piecze, ale jest naprawdę smaczny, jak jest pieczony. Sorry, że taki okapturzony. Ja i tak kurtkę zdjąłem, bo musiało być serbskie, to serbskie, nie? Premier Serbii musi być w bluzie Serbii, nie? Także naprawdę podziwiam cię za twój talent kulinarny, jakbym powiedział. Tak bym to nazwał, nie? Także słuchajcie, no co? Trzeba czekać 40 minut, kurde, minimum 40 minut trzeba czekać, nie? No ale dobra, mamy piwo, to przez ten czas możemy sobie, bo czosnku nie będę nawet... Czosnek to ja tylko ząbki poodrywam i powrzucam do środka, nie? Tylko w drugim etapie.
Podrzucam i także nie będę go ciachał nawet nic. Jedyne co będę ciachał, to będę ciachał cytrynę i pomidora. To już pokażę później. Także no, musimy czekać. Robimy pauzę teraz i to długą, długą, długą. O, siemka, siemka. I kolejna wcina. Ja tak żartuję, że to serbski, bo w serbskiej bluzie. Kogo tam? Wiceprezydenta czy kogo? Nie wiem, mniejsza o większość. Słuchajcie, trochę się już pogotowało. Także trzeba to zdjąć, wyjąć. Oczywiście w rękawiczkach tego nie zrobię. No pewnie, że tak. Mamy tu, tak widzicie, w takiej reklamówce. Kapie tłuszcz mi na kurtkę akurat. Dobrze, zajebiście. No, trzeba to teraz rozciąć. I dopiec, i dopiec, i dopiec, słuchajcie. Zaraz jeszcze poruszę jedną kwestię, która jest... No wygląda ślicznie. Nie powiem, że nie. Wygląda ślicznie. Nie powiem, że nie. Wygląda to tak, ale trzeba go dopiec jeszcze. Przynajmniej tak pisali. Od razu wrzucę czosnek. Z czosnkiem to się nie będę bawił, ja zaraz znowu ręce pobrudzę. Z czosnkiem się nie będę bawił. Od razu trochę wieje. No ale to robię to dla was. <laughs> Hehe, dla Serbii. Pozdrawiam Serbów. Czosnek wrzucę po prostu tak normalnie. Nawet kurwa zaraz mi ucieknie jeden. Tak o, po prostu no. Na luzie. Prawie całą główkę wrzucę. Bo duży schab to i dużo czosnku trzeba. Nie mogę tego robić w rękawiczkach niestety. A i słuchajcie, gwoli wyjaśnienia, bo bardzo dużo ja rozmawiałem z tym kolegą, bardzo dużo ludzi, jeszcze raz to samo powtórzę już. Dobra. I niech to się sobie piecze, wiecie? Bardzo dużo ludzi zarzuca mi, że ja tam mamę biłem czy coś, nie. Nigdy nie było takich sytuacji, żebym ja mamę bił. Ja dla mamy bym, kurwa, <laughs> ja bym pobił kogoś, kto by mamę moją skrzywdził. Na odwrót. Mimo tego, że cała sytuacja wynikła z tego, Że za dużo się żeśmy kłócili, wiecie? Ale słownie, słownie, żeśmy się kłócili, słownie, nie? To nie było tak, że ktoś tu jakieś rękoczyny były czy coś, nie, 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 nie było nic z tego, nie. Ja to chcę wyjaśnić, zaraz powiecie, że teraz jak to się nazywa, że tłumaczy się winny, tak? Nie, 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 nic z tych rzeczy, nie, nie było takich rzeczy w ogóle, nie. Po prostu pani prokurator tak wymyśliła sobie, wymyśliła tak sobie i to tak naprawdę to jej, kurde, zdanie, bo moja mama jak się dowiedziała, ona przecież pani prokurator nawet nie widziała, na oczy swoje własne, nawet nie widziała, słuchajcie. Także to pani prokurator sobie dopisała te numery. Ja pochowam te łańcuchy, bo to kurwa już lipa, kurwa kaszana. Ciężko schować to. Ja i tak mówię, nie śpię w nich. Bo to jest za duży ciężar, za duże obciążenie na szyję, na noc. O, jakie zimne jebane. No, to pani prokurator sobie wymyśliła, bo moja mama jak się dowiedziała, to sama powiedziała, że ona nie ma, <clears throat> nie chce, żebym ja się wyprowadzał. Ona nawet nie chce. Nie chce i ja też nie chcę i ona nie chce. Więc nie chcemy we dwoje. No to nie wiem, kurwa, po co pani prokurator się wpierdala w nasze życie, nie? No ale to gwoli wyjaśnienia dla was, nie? Żeby nie było, że kurwa ktoś na mnie będzie pisał, że jestem cwelem, pedałem, kurwa, czy coś, nie i tak dalej, bo to nie ma sensu. Bo nic takiego się nie stało w ogóle, nic takiego się nie stało, nic takiego nie było w ogóle. W ogóle nie było żadnych rękoczynów, w ogóle nie było żadnych rzucania kubków, kurwa, albo innymi rzeczami domowymi, które są przenośne, jak to się mówi, nie? Nie było nic takiego, nie, absolutnie nie. Głupota, kurwa, głupota ludzka nie zna granic, widzicie? Ale prawo polskie jest tak to popierdolone, że wychodzisz, że jesteś po prostu, kurwa, nie wiem, mordercą prawie. Serbii. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie. Teraz się będzie piekło jeszcze dalej. Pokażę wam produkt finalny, ale spróbuję na tym filmie.